Bechtle Direct Polska Spółka z o o. Mała firma. Bechtle Direct Polska jest częścią jednej z wiodących europejskich firm oferujących kompleksowe rozwiązania I T. Spółka działa na polskim rynku od dwa tysiące dziesiątego roku, obsługując małe i średnie przedsiębiorstwa oraz duże koncerny. Specjalizuje się w sprzedaży hurtowej komputerów, urządzeń peryferyjnych i oprogramowania, a także świadczy usługi doradcze z zakresu I T. Bechtle Direct Polska kładzie szczególny nacisk na wdrażanie innowacyjnych rozwiązań, zwłaszcza w kontekście zrównoważonego rozwoju. Aktywnie wspiera ekologiczne podejście, prowadząc działania edukacyjne dla swoich klientów oraz dostarczając narzędzia umożliwiające monitorowanie śladu węglowego. Wprowadziła także program reusingu, w ramach którego refabrykowany sprzęt I T ponownie trafia na rynek. Regularnie organizuje webinary dotyczące nowoczesnych technologii, cyberbezpieczeństwa oraz ekologicznych zakupów I T. Rok temu jako pierwsza firma w Polsce otrzymała najwyższe wyróżnienie H P Amplify Impact, co potwierdza jej pozycję jako lidera zrównoważonego rozwoju w branży I T.